Cześć, Robert z tej strony. Dzisiaj narzędzie wielofunkcyjne STRIPAX PLUS 2.5 od firmy Weidmuller do cięcia, odizolowywania oraz zaciskania tulejek na przewodach linkowych o przekrojach od 0,5 do 2,5 mm2. Zobaczmy, co mamy w środku. Narzędzie wielofunkcyjne STRIPAX, instrukcje obsługi, ulotkę od Weidmullera z narzędziami, jakie ta firma oferuje, poprzez wkrętaki, szczypce, narzędzia do cięcia, zaciskania, odizolowywania. Na początek wymiary tego narzędzia: szerokość 210 mm, wysokość 250 mm, waga około 250 gramów. Możemy odizolowywać przewody o przekrojach od 0,5 do 2,5 mm2. Możemy je ciąć oraz możemy je tutaj, zobaczcie, zaprasowywać końcówki kablowe. Bardzo dużą zaletą tego narzędzia jest to, że jest to narzędzie wielofunkcyjne, nie potrzebuje do działania żadnych baterii i działa w pełni automatycznie, nic tu nie musimy regulować. Tutaj mamy otwieraną rękojeść. Narzędzie pozwala na efektywne pracę i znacznie oszczędza czas podczas prefabrykacji rozdzielnic automatyki i sterowania. Jeżeli film Cię spodobał, zasubskrybuj kanał, dodaj komentarz, zostaw lajka, napisz, co sądzisz o takich narzędziach. Polecam, cześć!